Witajcie yy, widzowie. W tym filmiku skupimy się na grze Brawl Stars, a dokładnie to Null Stars. Poznacie w tej, yy, w tym filmiku moją dokładną opinię według Null Stars, czyli jak każdy wie, wirusa, yy, który występuje w, jako niby ta gra Brawl Stars w cudzysłowie. Jasne. Niby to jest opcja dla tych, którzy, którym po prostu e, się nie chce grać w prawdziwym Brawl Starsie i w ogóle chcą zobaczyć, jak to się będzie grało w tych nowych skinach i w ogóle, nie? Cy, jakby lepiej już trochę, e, lepiej już naprawdę sobie pograć w, te, w tą oryginalną wersję niż w to coś. Jak widzicie, trochę sobie pograłem, żeby sprawdzić to. Ale co za fra- frajda z gry, jak masz tutaj wszystko odblokowane tak naprawdę o. Tak o po prostu. To nie ma sensu moim zdaniem. Gra to co innego. Gracze tutaj są nawet wykokszeni. Oni już pod, po tym, jak byli prawdziwymi, już jak grali w prawdziwego B S a, no to potem już im się znudziło i chcieli sobie popróbować w to. Więc to lepiej pograć w normalnego B S a, bo po prostu jest fajniej. Bardziej się opłaca. Yy, jakby moja ocena tego N B S a to jest gdzieś z pięć na dziesięć. Ogólnie nie polecam, ale jakby ktoś chciał, no to yy, no to wirus to jest, czyli Happy Mode. Yy, można go pobrać tylko w Google. Jakby nie polecam tej gry jak najbardziej. Tylko psuje waszą rozgrywkę. Wasz cenny czas jakby tracicie. Więc żegnajcie. Do zobaczenia w następnych odcineczkach. Narka widzowie. Moje anonim psiaki.